Po dłuższych też przemyśleniach, po dłuższej analizie tego wszystkiego, co się dzieje, wiem, że to jest dobra decyzja, o której za chwilę wam opowiem. Przedstawiłem Państwu, mediom list otwarty, który też opisuje, który opisuje wiele szczegółów, motywów, dlaczego taką decyzję podjąłem. Dzisiaj polskie rolnictwo stoi przed wieloma wyzwaniami, potrzebuje bardzo silnego głosu, potrzebuje oczywiście bardzo mocno też jedności i oczywiście do, czasem do jednego punktu, do jednego miejsca są różne drogi dojścia. Moja wizja tego wszystkiego okazuje się, że jest nieco inna niż chociażby tutaj ministra Siekierskiego, też tempo prac, co nie znaczy, że jedna czy druga wizja jest lepsza czy gorsza, ale czasem po prostu warto też pozwolić realizować swoją drogę tym, na których barkach jest powierzone pełnienie danego stanowiska. Ja zrealizowałem to wszystko, o czym też rozmawiałem niejednokrotnie z premierem Donaldem Tuskiem, który powiedział mi, żeby tutaj ministrowi Siekierskiemu pomagać. Pomagałem jak mogłem, dawałem tyle rad, ile mogłem. Często w rozmowach w cztery oczy, czasem też przez media. Widzieliście to w ostatnim czasie. Mówiłem o tym, że chcę opuścić resort już kilka tygodni temu. Teraz jest na to dobry moment po wyborach prezydenckich, po głosowaniu, po przegłosowaniu wotum zaufania dla rządu. Nie chciałem swoją decyzją wprowadzać jakiegokolwiek zamieszania, zakłopotania właśnie, właśnie w tych decyzjach. Polska wieś to najbardziej, najdynamiczniej rozwijający się sektor polskiej gospodarki od wejścia Polski do Unii Europejskiej. Polscy rolnicy szybko działają, nie mają czasu na poprawę i to pokazali, biorąc bardzo duże środki z Unii Europejskiej. To jest też taka moja odpowiedź często do moich zarzut, do zarzutów, do mojej osoby, że chciałem robić coś szybko. No tak, czas ucieka. Decyzje muszą być podejmowane szybko, decyzje muszą być podejmowane w odpowiedni sposób i warto, żeby minister, główny minister miał często też wolną rękę do podejmowania tych, tych decyzji. Dlatego ja też nie mówię o tym, bo mówiłem o ograniczaniu moich kompetencji, co nie jest nawet do końca w mojej ocenie zarzutem do ministra Siekierskiego, z którym dzisiaj odbyłem już też jedną rozmowę, umówiliśmy się na kolejną. Ja ministrowi Siekierskiemu powiedziałem wprost. Panie ministrze, zawsze może pan liczyć na moją pomoc, zawsze może pan liczyć na rozmowę. Jak pan widzi, jestem z rolnikami, oni są razem ze mną i to wszystko, co też wtłaczane było w głowy polskich rolników, że nie chcą rozmawiać, że się nie chcą spotykać. To nie jest, to nie jest prawda. Jesteśmy razem, będziemy razem. Ja będę skupiał się w następnych tygodniach na przedstawianiu szerokiej wizji dla polskiego rolnictwa, na konkretnych programach, na budowie też konkretnego programu, który jest dla mnie bardzo, bardzo ważny, bardzo istotny. Nie będę się też tutaj z tą machiną administracyjną przepychał, ale też nie będę dawał twarzy do polityki, z którą nie do końca się zgadzam, gdzie uważam, że zagrożeń jest bardzo dużo. Decyzje powinny być podejmowane w szybkim tempie, bo czas nie czeka, a polska wieś ma mało następców. Dlatego tutaj decyzje muszą być podejmowane, podejmowane bardzo szybko. Proszę Państwa, dla mnie to i dla wszystkich rolników to jest nieoceniony czas osiemnastu miesięcy ciężkiej pracy mojej, do której nigdy minister Siekierski nie przedstawiał mi zarzutów, co też chciałem podkreślić, bo w mediach różne informacje się ukazują. Nigdy minister Siekierski nie wskazał mi, że czegoś nie zrobiłem, bądź zrobiłem coś źle, bądź widziałby coś inaczej. Takich zarzutów nigdy, nigdy nie było. A mówiąc o tej maszynie administracyjnej, to też chciałbym powiedzieć o tym, że nie sam tutaj może dużo bardziej w pracy samego ministra Siekierskiego du- zbyt duży wpływ ograniczeń, które idą ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego, osób, którym często zależy na, na obsadzaniu różnych stanowisk, których w instytucjach rolnych w Polsce są tysiące. To nie są miejsca dla politycznych nominatów, to są miejsca dla fachowców. Według mnie niektórzy o tym zapomnieli. To jest czas, żeby mocno uderzyć się w piersi, żeby obsadzać odpowiednie stanowiska ludźmi, którzy znają się na rzeczy, którzy mają praktykę. Ja jestem prak- aktywnym rolnikiem, który codziennie, kiedy tylko może, jest u siebie w gospodarstwie, pracuje. Wiem, jakie są wyzwania w polskim rolnictwie. Chciałem też powiedzieć kilka słów do rolników. Zachowajmy jedność w tym trudnym dla nas czasie. To, co się dzieje, sprawy Mercosuru, sprawy Zielonego Ładu, czy chociażby też nasi wschodni sąsiedzi, który, którzy bardzo intensywnie rozwijają się rolniczo. Tutaj musimy, żeby z tym wszystkim wygrać, zachować jedność, zachować też jasną wizję, którą ja mam. Może to jest wizja inna niż ministra Siekierskiego, może to jest też pewna różnica pokoleniowa, a może też pewna różnica pochodzeniowa. Jestem nauczony szybkiej pracy, dynamicznej pracy. Gdyby nie szybka i dynamiczna praca, dobre decyzje, to polska wieś nie, nie, nie zyskałaby, nie wzięłaby z Unii Europejskiej osiemdziesięciu czterech miliardów euro, które są wykorzystane na polskiej wsi. Ale to tylko dzięki temu, że polscy rolnicy podejmują szybkie decyzje, są dynamiczni, potrafią to robić i nikt im nie mówi, że mieli się tego uczyć czy robić coś coś, coś drugi raz. Dla mnie, tak jak powiedziałem, ta decyzja nie jest prosta. To trudny czas, czy trudne dni, kiedy o tym wszystkim myślałem, bo przychodząc tutaj, przychodziłem z konkretnymi pomysłami, których no, nie dano mi też zrealizować, ale wiem, z jaką misją tutaj przyszedłem, z misją pomocy, z misją pracowania też na i dla ministra Siekierskiego. To on dzisiaj ponosi odpowiedzialność za to, w jaki sposób resort pracuje. Może będzie teraz mu łatwiej, może lepiej, może będzie mniej skrępowany też moją obecnością czy moją dynamiką w tym resorcie. Ja życzę mu jak najlepiej wszystkim pracownikom, których tutaj jest ponad dziewięćset. To jest bardzo duża, skomplikowana administracja. Polskie rolnictwo stoi przed wieloma wyzwaniami i ja będę w następnych dniach, tygodniach, miesiącach i latach. Co obiecuję polskim rolnikom? Ja zmieniam miejsce, zmieniam pozycję, ale nie zmieniam celu, który był, jest i zawsze będzie dla mnie taki sam, by polskie rolnictwo było silne. By polskie, polscy rolnicy i polska wieś żyli w zgodzie z miastem. To, co budowałem też przez długi czas i to nadal w ramach projektu Koalicji Obywatelskiej, projektu AgroUnii chcę budować, chcę realizować. Też mówię o tym jasno, że te trudne czasy wymagają spokoju, a polski rząd wymaga jedności, którą ja też będę starał się maksymalnie dawać. Pozwólcie Państwo, że y, zakończę swoje oświadczenie właśnie, właśnie tym, tą mową o jedności, o budowie silnego rolnictwa, co musi być odpowiedzią na, na trudne czasy. Za chwilę pójdę też jeszcze pożegnać się z wszystkimi urzędnikami, którym dziękuję za wspólną pracę. Nie zawsze było nam łatwo, nie zawsze ta moja dynamika, szybkie tempo pracy wszystkim to odpowiadało. Wiedziałem, na co się pisze. Jestem wdzięczny premierowi Tuskowi za zaufanie, za powierzoną funkcję. Realizowałem to wszystko najlepiej, jak mogłem. I dziś nie mogę zawieść rolników. Wracam, jestem, bądźmy razem. I, i myślę, że tyle, prawda? Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Jestem do Waszych usług, ale już później, kiedy, kiedy, kiedy stąd wyjdę. Dziękuję bardzo. Nie, nie będzie, jest to krótkie oświadczenie, które, które tutaj Wam przedstawiłem. Jestem wdzięczny, że przyszliście i zawsze mówcie też dobrze o polskich rolnikach, bo to ludzie, którzy ciężko, ciężko wykonują.
Jakie pana plany polityczne później? Gdzie pan się wybiera?
To ja tylko mogę powiedzieć, że nigdzie się nie wybieram. Mam plan pracy razem z rolnikami, budowanie silnego programu rolnego i skupienie się też na tym, że ten gmach i instytucje rolne w kraju wymagają naprawdę dobrych fachowców, dobrych kadr i chciałbym też swój najbliższy czas Skupić na tym, by takie kadry budować, bo nie wiadomo, co przyniesie życie, nie wiadomo, jakie miejsca jeszcze, gdzie będzie mi dane pracować. Chciałbym, żeby polskie rolnictwo się rozwijało. Ono nie będzie rozwijało się bez dobrych kadr, bez dobrych ludzi. Dlatego będę starał się skupić na budowie, to co powiedziałem wcześniej, programu rolnego, który będę konsekwentnie przedstawiał wam, państwom z mediów, też za waszą przyczyną wszystkim, wszystkim ludziom w Polsce. To jest dla mnie to, czym chcę się zajmować.
Panie ministrze, a panie ministrze, a co pan zostawia po sobie w resorcie rolnictwa po tych osiemnastu miesiącach?
Dziękuję. Dziękuję bardzo. To już wszystko.
Co udało się panu zrealizować?
Ja mogę chociażby tylko powiedzieć o tym, że y, wnioskowałem i udało się to zrobić. trzy miliardy złotych na budowę odnawialnej energii na polskiej wsi. Ułatwienie w eksporcie polskich ziemniaków. Ułatwienie też w tych służbach, które były mi podległe, bo nie było to dużo. Nie było dane mi pracować. To, to co było zawsze moim marzeniem. Praca ze związkami zawodowymi, wprowadzenie szerokiej reformy dla tych związków, wprowadzenie odpowiedniego układu. Wiele tych moich projektów było tutaj niestety bombardowanych z różnych stron, przez co nie dało się ich wprowadzić. Dlatego dziś z innej pozycji, ale będę starał się to robić, będę starał się budować siłę polskiego rolnictwa.
To nie za mało jak na osiemnaście miesięcy, panie ministrze.
I, i, i ich jest dużo więcej, o tym będę wszystkim mówił w następnych, w następnych dniach, a podległe niestety tylko, pani redaktor, dwa departamenty, to nie jest wiele, a często, a często pani, pani redaktor, ja tylko powiem, nie chcę dzisiaj mówić o wszystkim, pani redaktor, nie chcę mówić o wszystkim, co tutaj się działo. Mam nadzieję, że nie będę musiał o tym mówić. Ciężko pracować też z dyrektorami, którzy raczej pracują z głównym ministrem, a pomijają swoich.
A pana projekt.
Panie ministrze, a wyjaśni pan sprawę z dyplomem na Collegium Humanum? Panie ministrze, dyplom na Collegium Humanum.
W tej sprawie, panie redaktorze, wszystko powiedziałem w Polsacie, w mojej rozmowie. Nigdy nie miałem takiego celu, żeby jakimiś nielegalnymi ścieżkami zdobywać jakiekolwiek dyplomy. By, panie redaktorze, dwa słowa. Zawsze byłem skoncentrowany na, skoncentrowany na tym, żeby wszystkie decyzje i wszystkie moje kroki były odpowiednio robione. Czekam na kontakt z prokuratury i, i, i jego nie ma. Sama prokuratura też mówi, że tych zarzutów nie ma, ich nie będzie.
Ale kupił pan ten dyplom, czy nie?
Nie, proszę pana, to jest nieprawda. To jest nieprawda.
Półtora, półtora roku zrobić. Czy porozmawiał pan z premierem Tuskiem przed tą dzisiejszą konferencją? Była taka rozmowa, skonsultował pan się, żeby...
Panie, przepraszam, ja już tutaj kończę, odchodzę też, tak jak powiedziałem wcześniej, pożegnać się z pracownikami. Rozmawiałem nie bezpośrednio z premierem Tuskiem. Ta decyzja była ustalona. Ja też jasno przedstawiłem swoje motywy. Proszę państwa, dziękuję wam bardzo, dziękuję za cierpliwość. Do widzenia.